Tytuł trzeci. Prawa rzeczowe ograniczone. Dział pierwszy. Przepisy ogólne. Artykuł dwieście czterdziesty czwarty, paragraf pierwszy. Ograniczonymi prawami rzeczowymi są użytkowanie, służebność, zastaw, spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu oraz hipoteka. Paragraf drugi. Spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu oraz hipotekę regulują odrębne przepisy. Artykuł dwieście czterdziesty piąty, paragraf pierwszy. Z zastrzeżeniem wyjątków w ustawie przewidzianych do ustanowienia ograniczonego prawa rzeczowego stosuje się odpowiednio przepisy o przeniesieniu własności. Paragraf drugi. Jednakże do ustanowienia ograniczonego prawa rzeczowego na nieruchomości nie stosuje się przepisów o niedopuszczalności warunku lub terminu. Forma aktu notarialnego jest potrzebna tylko dla oświadczenia właściciela, który prawo ustanawia. Artykuł dwieście czterdziesty piąty z indeksem pierwszym. Do przeniesienia ograniczonego prawa rzeczowego na nieruchomości potrzebna jest umowa między uprawnionym a nabywcą oraz, jeżeli prawo jest ujawnione w księdze wieczystej, wpis do tej księgi, chyba że przepis szczególny stanowi inaczej. Artykuł dwieście czterdziesty szósty, paragraf pierwszy. Jeżeli uprawniony zrzeka się ograniczonego prawa rzeczowego, prawo to wygasa. Oświadczenie o zrzeczeniu się prawa powinno być złożone właścicielowi rzeczy obciążonej. Paragraf drugi. Jednakże gdy ustawa nie stanowi inaczej, a prawo było ujawnione w księdze wieczystej, do jego wygaśnięcia potrzebne jest wykreślenie prawa z księgi wieczystej. Artykuł dwieście czterdziesty siódmy. Ograniczone prawo rzeczowe wygasa, jeżeli przejdzie na właściciela rzeczy obciążonej, albo jeżeli ten, komu prawo takie przysługuje, nabędzie własność rzeczy obciążonej. Artykuł dwieście czterdziesty ósmy, paragraf pierwszy. Do zmiany treści ograniczonego prawa rzeczowego potrzebna jest umowa między uprawnionym a właścicielem rzeczy obciążonej, a jeżeli prawo było ujawnione w księdze wieczystej, wpis do tej księgi.
Paragraf drugi. Jeżeli zmiana treści prawa dotyka praw osoby trzeciej, do zmiany potrzebna jest zgoda tej osoby. Oświadczenie osoby trzeciej powinno być złożone jednej ze stron. Artykuł dwieście czterdziesty dziewiąty, paragraf pierwszy. Jeżeli kilka ograniczonych praw rzeczowych obciąża tę samą rzecz, prawo powstałe później nie może być wykonywane z uszczerbkiem dla prawa powstałego wcześniej. Pierwszeństwo. Paragraf drugi. Przepis powyższy nie uchybia przepisom, które określają pierwszeństwo w sposób odmienny. Artykuł dwieście pięćdziesiąty, paragraf pierwszy. Pierwszeństwo ograniczonych praw rzeczowych może być zmienione. Zmiana nie narusza praw mających pierwszeństwo niższe, aniżeli prawo ustępujące pierwszeństwa, a wyższe, aniżeli prawo, które uzyskuje pierwszeństwo ustępującego prawa. Paragraf drugi. Do zmiany pierwszeństwa praw rzeczowych ograniczonych potrzebna jest umowa między tym, czyje prawo ma ustąpić pierwszeństwa, a tym, czyje prawo ma uzyskać pierwszeństwo ustępującego prawa. Jeżeli chociaż jedno z tych praw jest ujawnione w księdze wieczystej, potrzebny jest także wpis do księgi wieczystej. Paragraf trzeci. Zmiana pierwszeństwa staje się bezskuteczna z chwilą wygaśnięcia prawa, które ustąpiło pierwszeństwa. Artykuł dwieście pięćdziesiąty pierwszy. Do ochrony praw rzeczowych ograniczonych stosuje się odpowiednio przepisy o ochronie własności.